What she's trying to say is we go gym! We go gym!
Kurwa, jak ja wyglądam jakiś kurwa, nie wiem. Dzisiaj naturalnie mi się takie zrobiły lekko, ja je pomadą mocniej i kurde jest. Trochę z telefonu będzie pewnie, bo nie chce mi się kamerki wyciągać z tego plecaka załadowanego. A lecimy, lecimy, nie śpimy. Shit bazn, shit bazn.
Oh, this stuff is bussin' respectfully, no kizzy.
Ooh, what about you, Abuji?
Zjedzone. Możemy lecieć na pociąg. Jeszcze trochę czasu mamy, ale <clears throat> za wcześnie. Nic się nie stanie, jak będziemy. <laughs> Może podstawili, to już można będzie wsiąść sobie do pociągu. Trochę dać, ale mówi, że się nie da. Otwieraj. Cześć, zademonstruję, kurwa, co my tu mamy? Prawdziwy amerykański, nie jakieś podróby z Ale Allegro.
To dwie miarki, no?
No.
Kurwa, co tu jest? Kurwa, żelki są, a nie.
To nie wiem.
Zobacz.
No,
Takie dwie miarki.
no takie to kurwa więcej tego można. O kurwa. Już czuję, czujesz to?
Mhm.
Jaka, jak ajkos. O Jezu. O Jezu. Mam tu puste? No właśnie. Fu. I co, jak? Jak wrażenia?
No niedobre. Smaku.
Pokaż to. Walisz tam od razu. <laughs> Żelki. <laughs> Jak betalaina. Kurwa. To chyba będzie czterysta kofa około, wiesz? To co ty wziąłeś teraz. O kurwa.
Po jakim czasie to wchodzi?
No to nie wiem, to zależy. dwadzieścia trzydzieści minut?
To jest mocno?
Znaczy nie kofeinowo, ale zobaczysz, co się stanie. Będzie taki kop, kurwa, taki większy niż po tym. Na umyśle, wiesz co chodzi? Incepcja taka się tworzy.
Mhm.
Kurwa, jedno co spróbuję tak.
Kurwa, jak taki sklejony żelek, to może tam więcej tego gówna jest. Się okaże, że ja wziąłem dawkę, kurwa, dla konia. Jeszcze kupiłem tigerem.
Nie, on mówił, że brał tyle, że było tysiąc kofeiny. Czyli wziął... To są dwie.
Patrz, to tu jest. Cytrulina malate.
Czyli chyba mu musiał wziąć cztery ponad. Czyli my bezpieczne. Nawet jak się zgranulowało. No ale wygląda jak tynk taki rozwodniony. Albo to do malowania. Wapno. Shoutout dla Dominika za udostępnienie.
Dzięki Dominikowi.
On się po tym, wiesz co robił? Mówiłem, że trzy razy żygał? To po tym.
On po tym?
Ale wodę gazowaną wypił. Liter wody gazowanej. <laughs> Ale, ale my piliśmy wtedy energetyki i nic nie było. To on coś, nie wiem, miał problemy.
On po kebaba zjadł jakiegoś niedobrego i tyle.
No smak trochę pogorszył się od y, stycznia. Nie puszczaj, bo będą prawa autorskie.
A.
Ech. No plecy robimy.
Jo. Jakiś festiwal, czy to robisz według planu jakiegoś?
<laughs> Kurwa, festiwal, kurwa.
No festiwal, festiwal.
Ja ogólnie robię teraz, nie, nie, nie mam planu.
Ale
Znaczy, czasami zrobię takie ćwiczenie, a czasami zrobię takie i coś innego, wiesz, no.
też nie mam. Ja po prostu, żeby tam dwa razy w tygodniu partię ruszyć, co nie? Że nie wiem, na przykład raz robię, nie wiem, jak mam więcej czasu jeden dzień, no to jak mam dwa dni więcej czasu, no to push pull. A jak mam jeden więcej dzień czasu, a drugi dzień nie mam więcej czasu, no to robię robię klata plecy i na drugi dzień biko triko, nie?
Hmm, hmm, hmm. Piko triko. Ja lubię czasami klata plecy, czasami push, czasami pull, czasami kurwa łapy. Jak mi się chce. Bo czasami rano myślę, że pójdę wieczorem, a wieczorem nie pójdę i pójdę następnego dnia dopiero rano.
Na redukcji się tak tego i tak się nic nie zbuduje, to tam nie ma większego znaczenia, nie?
Graniu?
Nie, bo mi się na razie lekko strat tylko chce. Ale nie wiem, czy to potem.
No to na pewno się będzie chciało, no bo kurwa kofeina jest.
A myślę, że jak załaduję snusa potem, to będzie jej ciężko.
No nie wiem, zależy.
Nie będę ryzykował chyba, jeszcze pierdolę.
Nie, bo kurwa jeszcze treningu nie zrobimy. Taka lipa kurwa wyjdzie. Ale takie uczucie było... Nie wiem, czy ty miałeś kiedyś po snusie, że... Że jesteś taki skupiony. Nie, że bomba, tylko że skupiony.
No. Nikotyna, nie?
No to to kurwa taki, to jeszcze bardziej mocniejsze.
Trzeba iść, bo kurwa zaraz zwalnę pod siebie.
Nie wiem, kurwa, coś, z czymś mi ten smak się kojarzy. No nie wiem czym. Jakieś żelki, kurwa, czy co? <clears throat> Dobra. A po, albo festiwal przeciążeń potem u ciebie. <laughs> To by było festiwal przeciążeń. Da, darcie ryja by było. Ciekawe, ciekawe, co się stanie zaraz. A on mniejsza waga ode mnie w ogóle i to, i on wtedy dwa energetyki jeszcze walnął. Dwa monstery.
Jebany.
No dobry asior. Dobra, lecimy na trening. Bam.
No dużo? Ty dokładasz.
Co?
Wkładasz?
No. Tylko szukam dychy, dychy.
Fu, ale spoceni ja jestem, ja pierdzielę. Dwie serie robocze, robimy trzecią, znaczy drugie ćwiczenie. Cała szafa. Jakieś coś powiedzenie? Ogień? No, <laughs> głośna muzyka, on nie słyszy. Fu. Dawaj, mocno plecy. Mocno. Wiesz co czuję?
Co?
Jak robię już ostatnie półruchy, To po prostu czuję, jakbym mógł cały czas te półruchy robić. <laughs> Taka jakaś wkręta jest po tej przedtreningówce. Dawid stwierdził, że nie kopie. Yy, I ja czuję się git, ale ty?
Nie.
Jeszcze jedna miarka.
Tak.
Kurde, ten zapach jak z Ajkosa. To trochę słodszy taki. Nie przesadzć, jedną weź, bo
Nie przestać, nie przestać, o, bo nie przesada.
no jak trzy miarki to jest sześćset.
No, wypijmy jeszcze energetyka.
No to mówię. Ja już nie biorę. Ja się czuję git. Może ja, wiesz, jakoś bardziej zbrylony czy coś. Ale czuję, że mi tak ciało pulsuje już co dzień. Na miniaturkę. tysiąc miligramów kofeiny.
Le. O kurwa. Niedobre.
No tak jak mówiłem, ja czuję, że jakbym mógł... Nie mogę pełnego ruchu, ale tych pół ruchów to jakbym miał, mógł jeszcze ze sto zrobić. Takie uczucie dziwne. O, tam fajna szprycha idzie, kurwa. Nie widać?
Gdzie?
Dobra, idziemy.
Mleńka. A, dobra.
Dawaj, co za przerwę? No, repsy robisz?
Dawaj. I teraz pięć.
Jeszcze? Jeszcze jedno sam.
Dobra.
Dobra, dawaj. Już.
Jeszcze jedno, ale jeszcze jedno, jeszcze.
Gladiator pierdolony.
No to jest chujowe światło na ogół, mówiąc. O, teraz jest lepiej trochę.
Kurwa, to się opaliło trochę. Jak to wygląda?
Kurwa, jest taki mały monitorek, że nic nie ogarniam prawie, wiesz?
Ale czy mnie widać, co?
O, choinka jest.
O kurwa, poślada mi spięło. O kurwa.
Dobry dół pleców masz.
Jeszcze raz.
Już ci się wszystkie mięśnie nie dopinają, mam wrażenie. Tu już kurwa tak drży.
Ty, ale się opaliłem. Trzy dni po dwie i pół godziny na balkonie. Czytałem książkę. A tutaj kurwa blado.
Udar.
Udar, udar, udar. Dobra, lecimy do auta.
Dobra, to kliknąć?
Czekaj. Jeszcze powiem. Zara. Będzie review przed treningów. Demon, demon mi targa. Dobra, jak, jak oceniasz?
Czekaj. No ogólnie no to na początku nic nie było czuć, no co, byłem po drugą miarę, miareczkę jeszcze to nagrane jest.
Po trzecią.
Po trzecią.
Ale te miarki niepełne, bo tu granule były, to jak...
No, granule, no, no ale no generalnie no na pewno ponad dwie wziąłem. Wcześniej jeszcze tego żelka jebnąłem. Eee, no i na początku nie wchodziło i kurwa dopiero, nie wiem, po pewnych ćwiczeniach wszystkich, po bicu zaczęło wchodzić i kurwa teraz jest faza.
Ja mówiłem, że to wejdzie, wejdzie z opóźnieniem.
No.
A wiesz, u nas, jak my robiliśmy, to weszło prawie na początku treningu, bo my to strzeliliśmy, a potem jeszcze pół godziny jechaliśmy tramwajem.
Aha, no, to tak się powinno brać. A my...
No, znaczy tu piszę, ty, bo tu piszę. Yy, take one scoop thirty minutes before training with cold water. Bottle water.
No, a my kurwa teraz nie będziemy spali całą noc.
E. Bo to sen to jest względny. Yy, godziny są względne.
Tak.
Powiem tak, review. Dojebany feeling, ale Yy, jak po przetreningówce macie tak coś, że schodzi, czuję się normalnie, to ja czuję się, jakbym mógł cały czas robić trening. Yy, taki brak zmęczenia, ale jednocześnie zmęczenie.
No i kurwa, łeb tak drętwieje, że to chuj.
Tak. Jak robiłem na tym modlitewniku, to wtedy usiadłem na chwilę, co nieco poszedłeś? I wtedy takie ciarki tutaj, takie, taka gęsia skóra, było widać nawet. Yy, pokazywałem Dawidowi. Więc dzięki, Dominik.
Dzięki, Dominik.
Thank you for this shit. E, no i to tyle na ten, na ten odcinek chyba. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Yo! Bo! Trzeba nagrać. Story time. Przed y, siłownią pojechaliśmy do Lidla. dziesięć minut byliśmy, bo posz-, poszliśmy po wodę, on po energetyka. Wracamy i jedziemy z Lidla na siłownię. Ja mówię, że ma jakiś bilecik pod y, wycieraczką. On mówi, ta, bo tam w Gdańsku parkuje, to pewnie jakiś z, z parkingu. Te, teraz on włączył wycieraczki, ten bilecik zaczynał latać, taki duży. I ja wyszedł zobaczyć. A tu wezwanie, co się zamarze? Wezwanie do zapłaty.
Kurwa, co za chuje. A dobra, ja myślałem, żeby było, żeby szyba otwarta.
I myśleliśmy, no to ta, ta, ta. I myśleliśmy, że to tutaj wstawili, bo pisze, że dla klientów Black Red White, no ale przecież o tej godzinie nie mają otwartego. I się okazało, że przed tym Lidlem w te dziesięć minut yy, złożyli tego. Zakapowali nas. Więc taka nieprzyjemna sytuacja na koniec dnia. Pomyślałem, że dogram jeszcze, jeszcze nie zakończamy, żeby powiedzieć, robię jajecznicę, i żeby powiedzieć, że no mój kolega kupił tą przedtreningówkę, co nie? Sam nie wiem, czy bym ją kupił. Yy, on ją kupił już dwa lata temu. Bo, bo po prostu przestrzegam, tego się nie bierze na każdy trening, popali styki albo coś. Bo szczerze to już teraz jest takie mniej przyjemne, że na treningu jeszcze git, ale teraz się czuję cały czas, jakbym mógł robić trening. Kumacie, jak idziecie na trening, bierzecie przedtreningówkę, no i po, czy nie wiem, czy coś bierzecie, czy nic, i po treningu czujecie takie, wiecie, zmęczenie, coś tego, to tutaj czuję, że jakby kazał mi ktoś się położyć na ławeczce i wyciskać, to bym mógł to robić, wiecie, o co chodzi. Yy, brak zmęczenia, o, tak bym powiedział, że aż to jest aż męczące. Więc dobrze, że człowiek się męczy i chodzi spać, bo w sumie tak bez spania to no to by się organizm nieźle, nieźle ten, niezły szpont by był. W sumie nic dziwnego, że jak są osoby, które mają e, bezsenność, czy jakoś tak się to nazywa, to mogą mieć jakieś potem problemy z głową, jakieś schizofrenia i w ogóle. No bo to może siadać na psychę, wam powiem.
Jeszcze raz dzięki dla kolegi, że nam pożyczył przetreningówkę. Ledwo wstałem. Mam już dosyć tego świata, ledwo wstałem. <laughs> Shoutout. Yy. Niech kanał się rozwija. Zostawiajcie łapki w górę i komentarze, czy podobał wam się ten odcinek. I tyle. Chyba mam do powiedzenia. Chyba tyle mam do powiedzenia. Jeśli widzicie jakieś edity, że przetreningówka i was wystrzeli, że jakoś a to z Ameryki, a to skądś, wystrzeli was nie wiadomo jak, to ta przetreningówka nie ma kofeiny nie wiadomo ile. Ma tyle co zwykła, nawet chyba mniej niż P W R z K F D czy Bomba W K. Yy, ale ma inne rzeczy, które również pobudzają organizm, yy, układ nerwowy i w ogóle, i to nie powoduje takiego yy, uczucia, jak byście mogli mieć po kofeinie. Może ja nigdy nie miałem, że za duża dawka kofeiny i że nie wiem, serce boli, że mdłości czy coś. Po prostu po tym było mocne skupienie, że mogłem, na przykład serię już nie mogłem robić, ale te półruchy to mogłem lecieć i lecieć. No nie, nie do opisania jest to, jest to rzecz. Jeśli byście chcieli coś się dowiedzieć o tej przetreningówce, jakieś pytania do, do temat tego, na temat tej przetreningówki, czy właśnie do całego treningu, no to zadawajcie i chętnie odpowiem, bo może ktoś by chciał kupić takie coś albo się interesuje tym, no to możecie pisać. Widzimy się w następnym odcinku. Peace out, bro! Pa!